Aj, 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 aj. Jeszcze się z dna odbiję. Trendy złe poodwracam i swe długi pospłacam, choć dziś tonę w nich aż po szyję.
Cześć! Kalkulator finansowy, seria kredyty. W tym filmie dowiesz się, w jaki sposób liczymy ratę stałą kredytu. Wyobraź sobie taki problem. Krzysztof postanowił kupić telewizor, który kosztuje 2,5 tysiąca złotych. Oczywiście przy pomocy kredytu. Bank zaoferował mu kredyt na 3 lata, oprocentowany na 12% w skali roku. Pytanie brzmi, jaką ratę stałą będzie płacił Krzysztof? Zaraz to sobie policzymy. Kredyt spłacamy co miesiąc, czyli 12 razy w roku. Jest na 3 lata, co daje nam łącznie 36 rat. Oprocentowanie kredytu wynosi 12%. Kwota kredytu to 2,5 tysiąca złotych, bo tyle kosztuje telewizor. Kredyt spłacamy do zera, liczymy w trybie END. No i pytanie, ile wynosi rata? Rata wynosi 83 zł i 4 grosze. Krzysztof będzie płacił co miesiąc 83 zł i 4 grosze. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Pozdrawiam, dr Andrzej Fesnak.